Michał, na początek jak się czujesz e, fizycznie i e, jak samopoczucie przed e, jutrzejszą walką?
Witam serdecznie. Czuję się bardzo dobrze, jakby pasują mi mocno te zasady odnośnie robienia e, ceremonii ważenia rano, no bo oczywiście mamy dużo więcej czasu na, na regenerację, aczkolwiek ja i tak e, wagę zrobiłem już dużo, dużo wcześniej. Już wczoraj byłem gotowy, mogłem e, spokojnie się ważyć, także tym razem pełen relaks.
Em, powiedz, Palhares to jeden, e, znany jest jako jeden z najniebezpieczniejszych zawodników e, w ogóle mm, M M A. Em, czego się spodziewasz e, po nim, po Brazylijczyku jutro?
No to tak ciężko do końca określić. No, na pewno dobrej walki, jest doświadczony i, i ma, jest, mówię tak jak miał przeszłość w różnych organizacjach, bił się z wieloma dobrymi przeciwnikami i oczekuję po prostu dobrej walki, nie?
A jaka będzie twoja taktyka na ten pojedynek?
Taktyka jest jedna, wygrać oczywiście, a możemy tutaj rysować wiele scenariuszy, a jutro będzie wszystko, wszystko może wyjść inaczej, także najważniejsze dla mnie jest wygrać.
Wrzucałeś filmik, że dwa dni przed galą zrobiłeś wagę. To jakiś nowy sposób, czy, czy o co tam chodzi?
Ja myślę, że to też jest kwestia jakiegoś takiego mojego doświadczenia i, i uczę się też tego wszystkiego już coraz lepiej. Oczywiście tutaj mój dietetyk Kuba Mauricz jakby też y, mocno tutaj mi pomaga i, i razem się uczymy tego wszystkiego, ale no, to, to takie przyjemne uczucie mieć prawie zrobioną wagę na dwa dni już przed, y, przed galą, nie?
Ale to po raz pierwszy coś takiego było w twoim przypadku, no i chyba w przypadku Kuby Mauricza.
Yy, ale chodzi ci o to, że taka sytuacja wynikła.
Tak.
Tak, tak, zdecydowanie po raz pierwszy udało się to tak wszystko fajnie zrobić. Myślę, że to jest yy, dobre przyszłościowo, żeby już będziemy się pilnować tego schematu w taki sposób, nie?
E, Wspominałeś, że ćwiczyłeś dużo y, parteru. Bardziej skupiałeś się na atakach czy obronie parteru?
Tak naprawdę no, staraliśmy się to wszystko wypośrodkować. No ja też nie jestem, nie boję się jakoś tak strasznie tego parteru. Oczywiście tutaj e, mój przeciwnik jest dużo bardziej doświadczony, jeżeli chodzi o starty na dużych imprezach, ale jakoś no, czuję się komfortowo z tym mentalnie bynajmniej teraz, na tą chwilę, jeżeli chodzi o moją osobę i walkę w parterze.
A co powiesz na, na taką kwestię, że powiedzmy w moim mniemaniu los najwyraźniej bywa przewrotny, bo wcześniej, kiedy byłeś posiadaczem pasa, yy, bywałeś poniżej walki wieczoru częściej, a teraz jako yy, były posiadacz pasa, no jesteś na samej górze ponad tymi posiadaczami właśnie mistrzowskich pasów.
Ja w ogóle jakoś się nad tym nie koncentruję, po prostu staram się e, myśleć tylko o, o moim rywalu, o, o mojej strategii, o walce i jakby nie, nie, nie staram się nie zaprzątać głowy, czy walczę jako przedostatni, czy niżej, czy wyżej, bo to, bo to jest jakaś taka dodatkowa presja, której nie potrzebuję.
A czy jako, sam jako fan M M A taki pojedynek, jaki właśnie zaserwujesz w walce wieczoru przeciwko takiemu zawodnikowi światowej klasy, to jest pojedynek, który ty chciałbyś oglądać i jesteś, marzyłeś o takim pojedynku?
Jako zawodnik? Oczywiście.
Jako fan, jako zawodnik?
Jako zawodnik na pewno, no bo tak jak e, sami tutaj wszyscy sugerują, że to jest zawodnik e, o takiej niechlubnej troszeczkę renomie. Jeżeli wygram, to na pewno e, zrobi się dużo też głośniej o mo- mojej osoby.